Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj na sprzedaż Skoda Octavia Kombi w wersji poliftowej. Auto z dwa tysiące siedemnastego roku pod maską jeden sześć T D I sto piętnaście koni. Auto krajowe zakupione w polskim salonie. Jak widać, auto posiada czujniki parkowania z przodu i z tyłu, światła do jazdy dziennej L E D, tylnie światła również L E D-owe, fabrycznie przyciemniane. Nadwozie w bardzo dobrym stanie, lakier również nie posiada żadnych wad. W środku znajdziemy elektrycznie otwierane szyby przednie i tylnie, elektrycznie sterowane lusterka, które są podgrzewane, tempomat, skórzana, wielofunkcyjna kierownica, duży ekran systemu multimediów wraz z podłączeniem przewodowym do Android Auto i CarPlay, dwustrefową automatyczną klimatyzację, Bluetooth, podłokietniki z przodu i z tyłu, system audio osiem głośników, ISOFIX, funkcja start-stop i odzyskiwanie energii, komputer pokładowy, kurtyny powietrzne, przyciemniane szyby tylne oraz wiele innych. Przebieg auta to niewiele ponad sto siedemdziesiąt osiem tysięcy kilometrów. Pod maską, jak w każdym naszym aucie, zero jakichkolwiek wycieków czy niepokojących dźwięków. Bagażnik duży, przestronny, pod podłogą znajduje się pełnowymiarowe koło. Auto do obejrzenia pod Płockiem, na auto wystawiamy pełną fakturę. Zapraszamy również na inne nasze aukcje, gdzie można znaleźć wiele innych fajnych, pewnych aut. Zapraszam.